Jonizująca suszarka do włosów od BODYLAND. Czyli naprawdę stylowa suszarka z wieloma funkcjami. Ja jestem Kamil Nikodem i dzisiaj sprawdzimy, czy suszarka za jedną piątą ceny Dysona w ogóle się opłaca. Sam od wielu lat używam suszarek fryzjerskich i dlatego też chciałem sprawdzić, czy ona im dorówna. No i czy dorówna Dysonowi. <laughs> Zacznijmy więc od wyglądu. Suszarka BODYLAND jest naprawdę bardzo ładna. Dostępna jest w czterech kolorach. Ja mam tą czarną i ona naprawdę wygląda luksusowo. Tutaj ze złotym wykończeniem, ze złotymi przyciskami wygląda premium. To, co nam się od razu rzuca w oczy w tej suszarce, to brak otworu, tak jak w Dysonie, a jest ona zabudowana z dwóch stron. Natomiast cały ten system działa podobnie. Wydaje mi się, że jest to zrobione po prostu po to, aby nie dostali oni pozwu. Dodatkowo, gdy suszarka jest włączona, to z tyłu świeci się na trzy różne kolory, ale o tym w dalszej części filmu, ponieważ tutaj przejdziemy już do funkcji. Mi ten wygląd naprawdę bardzo się podoba. Jeśli ktoś lubi ciemne łazienki, takie marmurowe, to będzie ona bardzo ładnie tam pasować. A czy ta suszarka jest mocna? Ta suszarka ma tysiąc pięćset watów mocy. Ale niech Was to nie zwiedzie, bo na rynku znajdziecie oczywiście mocniejsze. Nawet Dyson jest trochę mocniejszy. Ale sama moc i ten wydmuch powietrza jest naprawdę potężny. Ona pozwala wysuszyć męskie włosy do dwóch minut, a damskie do trzech. I świetnie suszy głowę, a uważam nawet, że czasami za mocno na tym największym trybie i robi się czasami takie małe siano na głowie, bo aż za szybko suszy włosy. A zresztą sami spójrzcie. <laughs> Jest mocna. A żeby pokazać Wam moc tej suszarki, postawię tutaj pudełko puste na stole i sami zobaczcie z takiej odległości, czy odleci. <laughs> Jak sami widzicie, jest całkiem nieźle. A teraz spróbujemy z telefonem, czy ta suszarka go przesunie. No jak sami widzicie, da się ją ruszyć. Oczywiście z bliska. Oczywiście z bliska, ale telefon jest ciężki. A czy ma jakieś dodatkowe funkcje? Suszarka głównie służy do suszenia, ale jednak mamy w niej kilka opcji, które możemy zmienić. Po pierwsze, dwa tryby wydmuchiwanego powietrza. Pierwszy i drugi. Kolejną rzeczą jest przycisk do zmiany trybów. Gdy suszarka jest włączona, możemy wybrać jeden z trzech dostępnych trybów w tej suszarce. Każdy tryb z tyłu ukazuje nam się innym kolorem. Czerwony to gorące powietrze. Niebieski kolor to oczywiście powietrze zimne. I w wielu suszarkach na tym te opcje się kończą. Tutaj natomiast mamy jeszcze kolor żółty.
I to jest takie ciepło-zimne powietrze. Raz cieplejsze, raz zimniejsze, raz cieplejsze, raz zimniejsze. Więc bardzo dobre do modelowania. I kolejną funkcją tej suszarki jest funkcja jonizacji. Czy ją się da włączyć jakoś osobno? Raczej nie. W każdym trybie ona działa, albo przynajmniej powinna. No i oczywiście nie będą wtedy nam się włosy tak elektryzować, będą bardziej lśniące, łatwiej się będą układały. Także taki trik, jak w takiej suszarce naprawdę za jedną piątą ceny jak Dyson, to uważam, że tych funkcji jest naprawdę sporo. A czy są do niej jakieś dodatki? I tak, suszarka BODYLAND przychodzi do nas z dwoma dodatkami. Możemy oczywiście suszyć głowę tako, bez niczego, ale mamy też koncentrator, który, uwaga, trzyma się na magnes. I trzyma się na magnes naprawdę mocny. Sami zobaczcie, że ja mogę go tutaj wyciągać i trzeba naprawdę go pociągnąć, żeby on odpadł. Więc tak prosto on Wam nie odpadnie, no chyba że naprawdę mocno, nie wiem, o coś zaczepicie, ale no jak widzicie, ja pukam tutaj sobie w dłoń i dopiero teraz spadło, więc sami możecie ocenić. No według mnie ten magnes jest naprawdę spoko i mocny, no też nikt raczej nie wali suszarką w głowę sobie, tylko przypadkowo. Ale w innych suszarkach tak samo może Wam to odpaść. I oprócz koncentratora mamy też dyfuzor. Dyfuzor jest naprawdę sporych rozmiarów, jak sami możecie zauważyć. I tak samo jest on bardzo mocny, więc no raczej nie powinien Wam odpaść, jak sami widzicie. Robiąc tak, robiąc z tą suszarką cokolwiek, o raczej to nie odpadnie. Trzeba trochę siły użyć, żeby po prostu go zdjąć. Wiadomo, że jeśli gdzieś zaczepicie, to wtedy Wam odpadnie, ale no to już trzeba <laughs> mocno zaczepić. A jak ta suszarka leży w dłoni? Suszarka BODYLAND jest naprawdę bardzo przyjemna w użytkowaniu. Co ważne dla mnie, jest bardzo lekka. Waży tylko czterysta sześćdziesiąt gramów, więc jest naprawdę leciutka. A co najważniejsze, to góra tej suszarki jest bardzo krótka. Jeśli zdejmiemy sobie koncentrator, to ona w ogóle prawie nie odstaje. Możemy dosłownie trzymać sobie rękę blisko ciała i sobie elegancko suszyć naszą głowę. W dotychczasowych suszarkach, które używałem, suszarkach fryzjerskich, ta góra jest ogromnie długa, więc trzeba po prostu trzymać tak rękę, żeby w ogóle tutaj przynajmniej blisko nas była ta suszarka. A tutaj możemy sobie ją naprawdę daleko od głowy odsunąć, jeśli na przykład nie chcemy blisko suszyć. I to jest, uważam, świetna zaleta tej suszarki i ogólnie takich suszarek tego typu. Z jedynych minusów to za bardzo nie możemy tej suszarki trzymać tutaj za tą kratkę, ponieważ tak samo jak te zwykłe suszarki z tyłu mają tą kratkę, a rączkę mamy pełną, tak te suszarki stylowane na Dysona i stylowane na tym ich systemie muszą po prostu tutaj jakoś to powietrze wprowadzać, no i właśnie one robią to tutaj przez tą rączkę, ponieważ ta cała suszarka to jest właśnie cały ten system tak jak i w Dysonie, a w zwykłych suszarkach fryzjerskich wszystko dzieje się w tej tubie, tutaj na górze. I kolejną już mini wadą, ponieważ uważam, że ta suszarka nie ma za wielu wad, ale no jest taka jedna, to jest ten przycisk tutaj, bardzo łatwo go wcisnąć podczas suszenia, jak na przykład suszymy, o, coś w tym stylu i klikamy i zmienia nam się po prostu wtedy ciepło. Natomiast w innych suszarkach macie dokładnie to samo i bardzo podobnie umiejscowione te przyciski, więc jak ten jest po prostu przesuwany i ciężko go przesunąć, tak tego naprawdę łatwo <laughs> kliknąć. Wystarczy, że po prostu, nie wiem, coś zrobicie i już możecie, jak słyszycie, klikać. No niestety. Czas suszenia włosów. Producent, czyli BODYLAND, chwali się, że wysuszymy tą suszarką włosy od jednej do trzech minut. I po przetestowaniu jej kilka razy naprawdę uważam, że nie ma za bardzo z czym się ścigać, bo naprawdę ja do dwóch minut suszę swoje włosy. Do dwóch minut, gdzie zazwyczaj zajmowało mi to tak około pięciu, taką zwykłą suszarką. Tak tą naprawdę do dwóch minut i uważam, że jest ona czasami za mocna, więc moim zdaniem totalnie do tych trzech minut damskie włosy, przynajmniej takie tutaj do ramion, jesteście w stanie sobie wysuszyć, ponieważ ta dodatkowa minuta to ja już naprawdę na modelowanie sobie poświęcam i już jest elegancko. Wiadomo, no, z modelowaniem będzie to trwało pewnie i z pięć minut, ale przy normalnej suszarce kobiecej głowy też się w trzy minuty nie wysuszy i nie ułoży. A czy jest ona głośna? Sami posłuchajcie! Suszarka teraz działa na największej mocy i jak sami możecie usłyszeć, da się rozmawiać. No oczywiście, to jest suszarka. Ale wydaje mi się, że suszarka fryzjerska jest zdecydowanie głośniejsza. Więc tak, nie jest ona jakaś ultra cicha, ale też nie ryczy na cały regulator jak niektóre suszarki i da się przy niej nawet, nawet rozmawiać. A czy jest tańsza niż Dyson? Tak, suszarka BODYLAND jest zdecydowanie tańsza niż Dyson. Kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wielu sklepach i naprawdę za tą cenę taka suszareczka to świetny wybór. Macie tutaj trzy tryby ciepła, regulację mocy, no i dodatkowo oczywiście ta suszarka ma funkcję jonizacji, tylko brać. W zasadzie naprawdę nie widzę takich większych wad w tej suszarce po tygodniowym korzystaniu z niej. A jak wygląda cały zestaw? Suszarkę dostajemy w takim oto pudełku. Jest ono dosyć sporych rozmiarów. Dookoła mamy wydrukowane różne opcje, które ona posiada. No i ogólnie całość wygląda bardzo schludnie. A tak prezentuje się pudełko po otwarciu. Mamy tutaj oczywiście suszarkę, mamy tutaj koncentrator oraz dyfuzor. Kabel jest schowany z tyłu pudełka. No i na tym kończy się cała filozofia. Podsumujmy więc suszarkę BODYLAND. Suszarka BODYLAND jest naprawdę bardzo fajna i przyjemnie się z niej korzysta. I wcale nie mówię tego Bo ją dostałem za darmo do testów. Zostaje ona u mnie i będę z niej naprawdę długi czas korzystał, bo to, jak miło się z niej korzysta, jak ona jest lekka, jak nie trzeba się rozciągać, to to jest po prostu naprawdę niesamowita wygoda. A dodatkowo przepiękny wygląd. No ta czerń z tym złotem, no przynajmniej mi się bardzo podoba. Są do koloru jeszcze inne, jest na przykład biała. Ja natomiast zdecydowanie wybrałem czarną. Myślę, że jeśli nie macie suszarki Dysona, to kupując tą kompletnie się nie zawiedziecie. No chyba że macie Dysona, no to wtedy w sumie co robicie na tym filmie? <laughs> Bo mając Dysona w sumie nie robiłbym nic innego oprócz suszenia sobie włosów codziennie przez dwanaście godzin. Pytanie jednak, czy każdy z Was jeździ najnowszym Mercedesem? Jeśli tak, no to w takim razie wybór jest prosty. Dyson. Jeśli jednak ktoś z Was ma Toyotę i też jeździ, jeśli ktoś z Was ma Volkswagena i też jeździ, no to jak najbardziej taka suszarka też będzie świetnie suszyć Wam włosy. Naprawdę świetnie, ponieważ bardzo ją polubiłem i przestałem używać prawdziwej <laughs> fryzjerskiej suszarki. Dużej, ciężkiej, bardzo mocnej, ale komfort użytkowania tej jest po prostu niesamowity. Więc jeśli spodobała Wam się recenzja tej suszarki, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, ponieważ właśnie dzięki tym łapkom mogę dostać taki sprzęt na testy i mówić o nim, co mi się tylko podoba. <laughs> Także koniecznie zostawcie łapę w górę, będę bardzo wdzięczny. No i oczywiście też napiszcie komentarz, czy macie na przykład suszarkę Dysona, czy chcielibyście kupić taką, a może macie kompletnie inny model i też bardzo polecacie. No to oczywiście sekcja komentarzy jest wasza. No i zostawcie subskrypcję na tym kanale, aby pozostać na dłużej i obejrzeć inne ciekawe recenzje, nie tylko suszarek, nie tylko takich przedmiotów, ale również telefonów, pojazdów elektrycznych, kamer, czy wiele, wiele innych fajnych gadżetów. A teraz cześć, trzymajcie się, do następnego. Pa!